Witam Cię bardzo ciepło na moim kanale Wołanie Intuicji podczas cyklu filmików podnoszących wibracje. Ja mam na imię Danusia, a to jest przepiękne niebo <laughs> w Finlandii, które dlatego siedzę tak w kąciku, bo chciałam absolutnie je uwiecznić, bo długo, długo było pochmurnie, już tak naprawdę mocno jesiennie, a dzisiaj był piękny, błyszczący, oszroniony dzień. Fakt, że trzeba było poskrobać szybkę, <laughs> więc sezon skrobania szyb uważam za otwarty, ale było słonecznie jednocześnie i słoneczko się odbijało od tego szronu na samochodach, na trawie, na drzewach. Tak. No. Dyrektor planu przyszedł. Coś powiedzieć do mikrofonu? Powiesz coś? Trzeba posprawdzać, czy są wszystkie ustawienia dobrze. <laughs> I więc też miałam, mimo że już bardzo zimno, mimo że na minusie, to bardzo piękne, przejrzyste powietrze, czyściutkie i, i, i jasność odbijająca się od szronu, to jest naprawdę bardzo przyjemne. Wchodzimy w nowy tydzień nagrań. Pierwszy to był taki trochę o wszystkim i o niczym, o takich bardzo codziennych sprawach. I teraz oczywiście też tak będzie, natomiast chciałabym troszeczkę skategoryzować kolejne tygodnie. I ten tydzień będzie taki pod wezwaniem mm, troszeczkę ochrony energetycznej, ochrony naszych wysokich wibracji, bądź jakichkolwiek one nie są na chwilę obecną, po to, żeby ich nie zaniżać i, i po to, żeby łatwiej z nich było wskakiwać na te, na te wyższe. I mam dla Ciebie, może się okazać, że nie lada wyzwanie. Dla mnie to jest absolutnie żadne wyzwanie, bo ja nie mam telewizora, nie kupuję tutejszej prasy, bo jest w języku fińskim. I nie czytam i nie słucham wiadomości, nawet tych z Polski.
Ale mam dla Ciebie wyzwanie, żeby przez ten tydzień zrobić sobie detoks od wiadomości. Z jakiejkolwiek postaci by one nie były. Czy to jest gazeta, czy to jest radio, czy to jest ym, internet, telewizja, to wyłącz wiadomości. Um, uwierz mi, świat się będzie kręcił. Yy, nikt nie umrze, tobie się też nic nie stanie przez ten tydzień. Yy, z racji na to, że nie będziesz wiedzieć, co się dzieje. I weź sobie zrób notatkę dzisiaj, jak się czujesz, jakie masz odczucia odnośnie życia, właśnie świata, czy tego, no, w jakim, w jakim kraju my <laughs> żyjemy, tak to ujmijmy. Jak żyć <laughs> z tej kategorii. I chciałabym, żebyś identyczne zadanie wykonał, wykonała za tydzień po tym detoksie. Oczywiście może być też tak, że te wiadomości gdzieś tam będą się wkradać właśnie w internety, w, w scrollowanie, więc ko- przewiń. Od dzisiaj oglądasz tylko pieski, kotki, <laughs> ale, ale chociażby odstaw samą politykę. Bo umówmy się, wiadomości z telewizji e, to jest głównie polityka, ewentualnie jakiś był wypadek. I tu o to chodzi, bo, mm, bo niestety albo celowo, albo niecelowo, nieświadomie bądź świadomie, wiadomości przynoszą bardzo dużo negatywnej energii do naszego życia. Przynoszą strach, niepokój, yy, przynoszą ocenę, przynoszą zawód, yy, przynoszą właśnie takie mm, spory. Mówią nam, kto jest dobry, kto jest niedobry, komu dziękować, a na kogo ganić i, i tak dalej, i tak dalej. Więc to też jest bardzo bliski mi przykład, bo mm, ja za czasów liceum oglądałam bardzo dużo wiadomości yy, ze względu na powiązanie z yy, zaangażowanie w lekcję W O S u, wiedzy o społeczeństwie. My tam też musieliśmy przedstawiać swego rodzaju, robić takie dosłownie wiadomości dla klasy z tygodnia. No ale właśnie to miał być mój kierunek, bo miałam być oficerem i ważne było, żeby mieć dobrą ocenę z W O S u i nawet napisać ją na maturze.
I chyba nawet pisałam post na maturze. Już teraz nie pamiętam. No tak. <laughs> Dawno nieprawda i niepotrzebne docelowo. <laughs> No jakby plan był inny niż ja sobie wymyśliłam. I już w, ja już wtedy zauważyłam, że każde źródło mówiło inaczej. I to dosłownie, czy to była jedynka, czy dwójka, to tam już się potrafiły różnić te wiadomości, a jak już się włączyło na Polsat albo na, na T V N, no to już w ogóle było całkowicie, całkowicie co innego. Chyba najbardziej rzetelne wiadomości były na dwójce, to była Panorama. To było takie faktycznie tylko taki raport, a nie polityczna taka, no taki Instagram można by powiedzieć swego czasu, że patrzcie na mnie albo nie róbcie tak jak oni i jeśli chcesz to, to, <laughs> to wybierz, to zrób jak ja ci każę, a nie jak, jak tam ci każą. Mm. No i właśnie i też to, że, ym, że tam są wiadomości, że był wypadek, że był pożar, że strzelanina w szkole, że, że coś tam i, i, i takie no napawające niestety nieprzyjemnymi uczuciami yy, wiadomości, bo umówmy się, to nie jest tak, że to spływa całkowicie jak po kaczce. Bo jeśli mm, oglądasz horror, yy, to też nie siedzisz po prostu i nie, nie patrzysz znużony, tylko ten, ten, ten film wywołuje w tobie emocje. Tak samo jak komedia, tak samo jak film romantyczny, dramat romantyczny i tak dalej, i tak dalej. Filmy akcji, tak, podnoszą adrenalinę. I również yy, wiadomości mają taki wpływ. No i jeśli mówi się nam, że, yy, że a właśnie, a tutaj jest wojna, a że tutaj zabijają, a że tutaj taki wypadek, a tutaj nie ma pieniędzy na służbę zdrowia, a coś i tam coś. No ile można? Ile można i po co przede wszystkim? Obejrzyj sobie pogodę. Już i tak <laughs> będzie wystarczająco dołująca pewnie. <laughs> Jeśli porównamy ją do, do, do letniej. Natomiast zawsze pamiętaj, że może być takie piękne niebo. <laughs> Nawet, nawet w ten y, teoretycznie naj, najgorszy, naj, najniższy wibracyjnie y, miesiąc. Daj się zaskoczyć pozytywnym y, informacjom. I są też takie kanały, y, W mediach społecznościowych, które promują dobre wiadomości. I to dosłownie jak się wpisze w tą wyszukiwarkę instagramową dobre wiadomości czy good news, to wyskoczą profile. Nie, nie przytoczę teraz nazw, bo nawet nie pamiętam, jak, jak odnajdę, to dorzucę do, do opisu link. Jest taki mężczyzna, troszeczkę dłuższe włosy, jasne, jasne oczy i on właśnie takie... I dokładnie on dedykuje te, te wiadomości temu, żeby podnosić wibracje, żeby pokazywać nam, że są również dobre informacje. Być może o tym przykładzie już mówiłam, bo umówmy się, jaką wartość wnosi informacja um, um, przytaczana na, na fińskim rynku dla fińskich, powiedzmy to, no szarych, chociaż nie lubię tego określenia, y, obywateli, że w Japonii na lotnisku spłonął jakiś samolot. Albo że był pożar w tym samolocie, był, byli, byli pasażerowie, są ofiary. Chyba osiemdziesiąt cztery. I co to ma na celu? Jaką wartość wnosi do, do życia takiego regularnego, nazwijmy to Kowalskiego, chociaż tutaj to byłby Matti, <laughs> jakiś tam Konen, Nonen. <laughs> Mm, nic poza tym, że nie dość, że obudzi się w nim współczucie, być może dotknie jakąś ranę, gdzie sam w no dość powiedzmy niespotykany sposób stracił kogoś bliskiego. No i strach jeszcze, który może rzutować nawet na jego chęć później podróżowania. No i tutaj oczywiście można by pójść bardzo daleko w skrajność, czy to nie jest przypadkiem jakieś takie spiskowanie, żeby takie stłamszanie troszeczkę ludzi przed ekspansją, przed podróżowaniem, przed odkrywaniem innych, innych kultur, innych państw, ale to ja nie chcę w tym kierunku iść. Nie, nie, nie w tym cyklu. <laughs> Natomiast um, media są absolutnie zarządzane przez rząd i oni uważają, że to jest dobrze, że one są wiarygodne. No i może tak. Nie będę się spierać, nie, nie robiłam badań, nie zagłębiałam się w to, ale wiemy chyba z naszego podwórka, jak to jest, kiedy jakaś partia bądź, i to zwłaszcza ta, która jest u władzy, ma wpływ na jakieś media Obojętnie które. Obojętnie z którym znaczkiem. I, no i, i mówię, i tutaj większość wiadomości jest w ogóle nawet nie związana z polityką, tylko z tym, że komuś dosłownie biust eksplodował albo ktoś gdzieś coś tam się zrobił. <clears throat> A to mówię, a to jeszcze najlepiej gdzieś tam hen daleko w świecie. Więc yy, przyjrzyj się temu też. Jeśli masz już coś oceniać, to oceń, jakiej wartości są informacje, które przyswajasz z wiadomości, czy nawet z rolek na, na Instagramie, na, na Facebooku i jakim innymkolwiek TikToku. Zrób sobie takie coś, że jak będziesz słyszeć, że ktoś ci mówi, chcesz mieć takie afekty, albo to najczęściej popełniany błąd, albo coś tam, coś tam, albo nie daj Boże już z polityką związane, ktoś gdzieś kogoś ocenia, cokolwiek, przewiń. Oglądaj przez ten tydzień pieski i kotki. Fenomenalnie podnoszą wibracje. Jeszcze są takie podkłady e, muzyczne pod to dobierane, że samemu się człowiek zaczyna tam bujać do tego. Więc e, zrób sobie detoks od, od wiadomości. I po pierwsze, zobacz, czy da się tak żyć bez wiadomości, bo ja mogę. Uważam, że jak ja mogę, to inni też mogą. A to, że mamy takie poczucie, że potrzebujemy wiedzieć, no to to idzie z ego. To idzie z ego, które potrzebuje wiedzieć, przed czym ma się bronić, przed czym ma nas bronić. I jest cały czas w alercie. No i, i tylko szuka właśnie, czego się bać. Więc detoks od, yy, od informacji. Przyglądaj się, jak, jeśli są, napływają jakieś informacje, to przyglądaj się, jakiej są jakości, jakiej są treści. I, star- i, i, i też odpowiedz sobie zapy- na pytanie, co ta wiadomość wnosi do mojego życia. Czy ona jest faktycznie istotna? Czy jeśli yy, na przykład ja mieszkam w Finlandii i oglądałabym wiadomości, że jest w Polsce powódź, czy w Czechach, co mi to daje? Jak bardzo jest mi to potrzebne? Zresztą ostatnie powodzie, yy, takie niedawne, z poprzedniego chyba roku, co miała być też wielka powódź znowu we Wrocławiu, no i się okazało, że po prostu przepłynęło, tak? I turyści stali na brzegach rzeki i patrzyli, bo się poziom wody podniósł i sobie płynęła.
A, a tydzień wcześniej wszyscy kwiczeli, jęczeli i, i się znowu bunkrowali. I mm, ja nie mówię, że nie mamy być przygotowani i nie mamy być czujni. Natomiast już też nie, wielokrotnie yy, myślę, że każdy z nas doświadczył tego, jaką panikę potrafią wywoływać niektóre informacje i jak ludzie bezmyślnie je nakręcają jeszcze i nakręcają siebie nawzajem, no żeby no już to wykupowanie papieru toaletowego i, i makaronów i tym podobnych rzeczy, tak? Zachowaj rozsądek i zachowaj przede wszystkim wiarę w to, że dla ciebie i tak cokolwiek by się nie działo wokół ciebie, to jest najlepsza możliwa sytuacja, bo to już też z kimś tam wchodziłam, ale nie chcę, nie chcę mocno przedłużać filmiku, mamy blisko dwadzieścia minut. Bo tak naprawdę jeśli jutro obudzę się i tu będzie wojna, no to to będzie wojna. I ja mogę albo uciekać, albo czekać, albo, albo wojować. I wtedy, nie wiem, ewentualnie chronić swoje życie, a nie, a nie martwić się tym w nieskończoność, bo to już też było kilka lat, że tu będzie wojna, bo w Polsce będzie wojna i jakby no, czas przepłynął, wojny nie ma. Ale to też był, a to już taka gruba dygresja, że się zastanawiałam, no i czy, czy w ogóle, mm, czy jest sens się tak stresować, walcząc o swoje życie? Bo przetrwanie też pochodzi z ego i jeśli byśmy naprawdę mieli, to jest naprawdę taka y, abstrakcyjna y, myśl, ale, ale zobacz w tą stronę. Jeśli spojrzysz, co się działo w Polsce, kiedy zaatakował Hitler i ludzie uciekali, chcieli o, obronić swoje, o, uratować życie, to zobacz, co musieli dalej przeżywać, kiedy, kiedy już to życie uratowali. Nie, nie każdy miał możliwość ucieczki na zachód, czy, czy gdziekolwiek i, i zapomnienia o tym, co się działo, ilu zostało i jakie to były czasy, co było trzeba przeżywać.
Ale naprawdę ja nie chcę, nie chcę się ani mieszać w historię, w politykę, czy, czy w indywidualne odczucia e, ratowania swojego życia, bądź, bądź państwa i tak dalej, i tak dalej. To jest, to jest, to jest bardzo mocny temat i to można by tydzień siedzieć i, i rozmawiać i myślę, że za każdym razem by się otworzyła gdzieś tam nowa bramka, nowy, nowy pomysł. Ale ja akurat doszłam do takiego wniosku, że zwłaszcza tutaj będąc, no okej, mogę wspomóc jakąś obronę, mogę wspomóc, mogę, mogę leczyć rannych, bo, bo to jest moja też umiejętność i w ogóle też wykształcenie medyczne, ale żebym na przykład nie, nie widziałam, nie mogłam poczuć tego, że, że uciekałabym w jakimś takim wielkim strachu i um, no z nadzieją, że jutro będzie lepiej, tak? Bo to, to umówmy się, no jak przychodzi wojna, no to jutro nie będzie <laughs> lepiej. Także, yy, ale i też nie zajmuj się tym w tym tygodniu. W tym tygodniu detoksujesz się <laughs> od tego rodzaju, patrzcie, jak, jak wciągnęło od razu. Detoksujesz się od tego rodzaju myśli, od negatywnych informacji, od y, informacji politycznych. Y, filtrujesz, jakie informacje trafiają na twój telefon, talerz tak zwany, czym się karmisz, bo my się też tym karmimy. I, i spisz swoje mm, obserwacje, czyli opisz dzisiaj, jak się czujesz. Yy, I to nie musi być konkretnie, że no dzisiaj usłyszałem takie informacje, że to, tylko że jaki jest dzisiaj ogólny twój pogląd świata. A za tydzień jeszcze raz na innej kartce po detoksie. I możesz się podzielić za tydzień w komentarzu, jakie, jakie przyszły do ciebie przemyślenia i, i co się zadziało. Więc w tym tygodniu skupiamy się bardziej na ochronie naszego pola energetycznego, naszej y, frekwencji, wibracji, częstotliwości, żeby, bo im ona też stabilniejsza, tym łatwiej się później podnosi te, te szczeble. Tak, tak sobie wymyśliłam, że ten tydzień będzie na temat e, chronienia tego wszystkiego, umacniania. Bo też nam się czasem właśnie wydaje, że bronienie czegoś to jest od razu też walka. Jak się coś broni, to trzeba być w tym takim zawziętym i atakującym. Nie. Obserwacja też wystarczy. Sumienna i taka um, W zrozumieniu, w obecności, w świadomości. Wystarczy. Bateria się kończy, czas kończyć. <laughs> Dziękuję Ci, że jesteś. Pamiętaj, że jesteś piękną i unikatową istotą, wartą wszystkiego, co najlepsze. Kochaj siebie, inwestuj w siebie i do mnie wracaj, kiedy zapragniesz. Namaste.